Marianna Schreiber dostała swoje 5 minut w programie Top Model i trzeba przyznać, że świetnie je wykorzystała. Żona ministra PiS, Łukasza Schreibera, odkąd zaczęła stanowczo wyrażać swoje zdanie na temat tego, co dzieje się w polityce i w naszym społeczeństwie, zyskała rozpoznawalność i wielkie zainteresowanie mediów. Na Instagramie dzieli się swoimi przemyśleniami i zyskała tam całkiem pokaźne grono sympatyków i sympatyczek. Nie da się zaprzeczyć, że celebrytka świetnie wykorzystała swój moment sławy. Niedawno otrzymała fuchę w Super Expressie, gdzie prowadzi własny podcast. Zabawa w dziennikarkę widocznie spodobała się niedoszłej modelce. Ostatnio wybrała się pod dom Jarosława Kaczyńskiego, w nie do końca wiadomo jakim celu. Znajdujemy się właśnie na warszawskim Żoliborzu, czyli niewątpliwie w centrum sterowania Polską. To właśnie od tego miejsca powinny zacząć się wszystkie zmiany w Polsce. Aby pokazać młodym ludziom, że warto iść na wybory, warto zmienić rzeczywistość, która się wielu obywatelom nie podoba. Powiedziała Schreiber. Po chwili wyciągnęła z kieszeni snickersa, którego przyniosła specjalnie dla prezesa, ponieważ ten za bardzo gwiazdorzy. Prezesie Kaczyńskim, mam dla pana snickersa, żeby może przestał pan w końcu gwiazdorzyć i dał ludziom wolny wybór, a nie dyktatorstwo. Zaapelowała Schreiber. Po tych słowach Marianna Schreiber podeszła do pewnej starszej kobiety, która przechadzała się ulicą. Celebrytka zapytała ją, co sądzi o wyprawie Jarosława Kaczyńskiego do Kijowa. Seniorka rezolutnie odpowiedziała. Niech siedzi na dupie i niech się nigdzie nie rusza. Odpowiedziała zaczepiona kobieta.
As long as long
As long
as long as long
as long as 2, 1, 2,